Hejka, dzisiaj wam przedstawię top pięć faktów o moim piesku. Zaczynamy. Mój piesek wabi się Zuzia. Fakt drugi. Rasa to jest akurat pudelek. Fakt trzeci. Jest dziewczynką. Fakt czwarty. Jest ona czarno-biała. I fakt piąty, ona ma sześć lat. Ja ją dostałam, jak miałam sześć lat. Dajcie lajka za tego słodziaczka. I ogólnie wam powiem, że on jest bardzo słodkim pieskiem. Zuzia, Zuzia, uśmiechnij się do widzów. Zrób słodką minkę. Ja miałam w życiu jeszcze wiele zwierząt, ale mi pozdychały. Kiwnij łapką, czy żeby zostawili łapkę w górę. Zuzia mówi, zostawcie łapkę w górę i się żegnam. To pa pa.